Powiedzieliśmy dużo na temat szkoleń w wirtualnym świecie, na temat tego, jak się zabrać za e-learning, jak robić ten e-learning dobrze, na co zwrócić uwagę. Ja chciałabym podzielić się z Państwem kilkoma spostrzeżeniami i powiedzieć, że my również musieliśmy się zmienić, my również musieliśmy dostosować się do tej sytuacji i opowiedzieć Państwu również, w jaki sposób zrobiły to nasze firmy, które mają MSUES, ponieważ zapytaliśmy ich o to i też chciałabym Państwu pokazać, jak ta sytuacja z perspektywy badania wygląda. W Centrum Zapewniania Jakości wprowadziliśmy bardzo szybko konsultacje zdalne. Konsultacje, czyli taką formę pracy z firmami szkoleniowymi, które się ubiegają o certyfikat, chcą go zdobyć, przenieśliśmy po prostu do sieci. To nas trochę zaskoczyło. Ewidentnie popularność tych konsultacji wzrosła. Po prostu mieliśmy ich 3 razy tyle, co twarzą w twarz. Wprowadziliśmy również audyt zdalny. Audyt zdalny jest możliwością, nie jest koniecznością. Czyli to firma szkoleniowa decyduje, czy audytorzy przyjadą na miejsce, przyjdą do firmy i będą prowadzić tą usługę, czy zrobią to w sposób zdalny. Oczywiście musieliśmy zadbać o jakość tej usługi, wprowadziliśmy odpowiednie wytyczne i regulacje, które mają zagwarantować podobny poziom jakości audytu. Ciągle monitorujemy firmy szkoleniowe, monitorujemy je w świecie wirtualnym, również monitorujemy na miejscu. Niestety wynikiem monitoringu musieliśmy się pożegnać z 3 firmami, odebraliśmy 3 znaki jakości MSUES. W 2 przypadkach było to związane właśnie z niską jakością szkoleń e-learningowych, które po prostu nie spełniały naszego standardu. Okazało się, że ten MSUES, który wprost nie odnosi się do e-learningu, również powinien, te wskaźniki i te kryteria powinny mieć zastosowanie w szkoleniach e-learningowych. Czasem na audytach czy też na konsultacjach brakowało nam pewnego dopowiedzenia, że w e-learningu to powinno być robione w taki sposób, tak? W e-learningu powinniśmy zadbać o klienta w taki, a nie inny sposób. I tutaj przyszła refleksja, że potrzebujemy jednak dodatkowych wskaźników, które by wyspecyfikowały to właśnie środowisko, środowisko wirtualne, w którym, jak pan Piotr pokazał, trochę inaczej się pracuje z klientem, trochę inaczej się pracuje z narzędziami i trochę inaczej to wygląda. W związku z COVID-em Sektorowa Rada do Spraw Kompetencji Usług Rozwojowych przygotowuje na zlecenie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości Kodeks dobrych praktyk e-learningu oraz standardy e-learningu. W związku z tym my trochę wstrzymaliśmy się z tym, żeby aktualizować nasz MSUES o te naszym zdaniem bardzo potrzebne, wyspecyfikowane wskaźniki. Natomiast czekamy na wyniki prac i jesteśmy jakby w gotowości do tego, żeby również nasz standard zaktualizować. Co jeszcze przed nami? Wchodzimy w temat Learning on the Job, który jest niewątpliwym trendem w zakresie edukacji dorosłych i też potrzebą, która wynika z naszych projektów, z naszych dotychczasowych doświadczeń jako WUP-u, czy też naszych projektodawców. Ludzie chcą się uczyć w miejscu faktycznej pracy, w miejscu, w którym te umiejętności wykorzystują i po prostu je realizują. W związku z tym zabraliśmy się za przygotowanie takiego standardu usług, nazwaliśmy go MSUES Plus, właśnie z myślą o tym, żeby taką usługę prowadzić i móc też dofinansować z pieniędzy publicznych. Czyli standard usługi w środowisku pracy u przedsiębiorcy, tam gdzie faktycznie to się dzieje. Teraz zaprezentuję wyniki badania. Poprosiliśmy wszystkie firmy szkoleniowe, które mają MSUES, o to, żeby odpowiedziały na kilka pytań dotyczących ich sytuacji związanej z COVID-em, tak, z przejściem na usługi zdalne. Odpowiedziała nam blisko połowa firm, które posiadają znak jakości MSUES, to jest 90. Z tych 90 firm 64 to firmy szkoleniowe doradcze, pozostałe to są NGO-sy, niepubliczne placówki kształcenia ustawicznego, czy też inne placówki. Firmy, które odpowiedziały na naszą ankietę, głównie są z miasta Krakowa, ale część z nich, 22, to są firmy, które mają siedzibę poza Małopolską.
Głównie odpowiedziały nam na badanie mikroprzedsiębiorcy. Podobna też jest struktura firm szkoleniowych, wszystkich, które posiadają MSUES, czyli większość z nich to są małe firmy do 10 pracowników, a wręcz 17 firm, które odpowiedziały na badanie, to jednoosobowa działalność gospodarcza. Większość usług świadczonych przez firmy to są usługi i szkoleniowe, i doradcze. 50 spośród 90 firm świadczy zarówno jedne, jak i drugie. 37 firm tylko usługi szkoleniowe, natomiast 3 firmy świadczą tylko i wyłącznie usługi doradcze. Większość pytanych przez nas firm o sytuację to są firmy, które są już długo na rynku, powyżej 20 lat, czy też między 11 a 20 lat. Więc to są firmy, które mają już dłuższą przeszłość szkoleniową, czy też doradczą. Jakie usługi pytane przez nas firmy wskazywały jako wiodące, które świadczą głównie? Najwięcej było kompetencji społecznych, miękkich, zarządzania, marketingu i sprzedaży. Były również firmy, których dużo jest szkoleń czy też doradztwa w obszarze informatycznym, doradztwa biznesowego, szkolenia zawodowe, 29 z firm, budowlane, transportowe, BHP wysokościowe. Również były firmy, które prowadzą doradztwo, miękkie usługi typu coaching, mentoring, tutoring, ale także doradztwo zawodowe. 10 firm było z branży gastronomicznej, 11 z turystycznej, pojawiały się również zdrowie i branża beauty, czyli fryzjersko-kosmetyczna. Zadaliśmy pytanie, czy specyfika prowadzonych przez firmę usług pozwala na świadczenie ich zdalnie. Blisko połowa odpowiedziała, że tak, natomiast druga część firm, prawie druga połowa odpowiedziała, że tylko częściowo. 5 firm jednoznacznie odpowiedziało, że nie ma takiej możliwości. Firmy wskazywały, same określały, co było przeszkodą w przejściu na zdalne usługi. Główne przeszkody to była część praktyczna szkolenia musi być przeprowadzona stacjonarnie. Firmy przyjęły takie założenie i było im trudno po prostu zrobić to inaczej.
ponieważ wchodziły w grę różne urządzenia, dokumenty. Kolejną przeszkodą było to, że szkolenie polegało na interakcji trenera i osoby szkolonej, czyli specyfika szkolenia. Prawdopodobnie chodzi tu o tak zwane szkolenia miękkie. Kolejną przeszkodą było to, że jest po prostu obowiązek prawny, który mówi, że szkolenie musi być przeprowadzone stacjonarnie. Również brak odpowiednich urządzeń, kompetencji po stronie osób szkolących się, czyli naszych klientów, Państwa klientów, niezbędnych do uczestniczenia w szkoleniu w formie zdalnej. I część po prostu firm uważa, że jednak szkolenia online w dalszym ciągu w ich opinii nie zdają egzaminu, czyli nie są skuteczne. I teraz co ciekawe, zapytaliśmy również o, pokazuję, jaki procent usług przed pandemią stanowiły usługi zdalne.
Dobra, puszczam to, nie martw się. Tak.
I okazało się, że 49 z 90 firm, które były zapytane o to, w ogóle nie robiło usług zdalnych, a 32 w śladowych ilościach, czyli do 20% wszystkich usług. Obok macie Państwo po prawej stronie odpowiedź na pytanie, jaki procent usług od marca stanowią usługi zdalne. Widać, jak ten tort się zmienia, czyli tylko 12 z tych firm ciągle nie robiły szkoleń zdalnych, a znacząca część po prostu zaczęła je robić. 26 do 20%, po 10 firm praktycznie blisko połowy i tak naprawdę 81 do 100%, 24 firmy przeszły praktycznie prawie tylko na szkolenia zdalne. Więc tutaj nie jest to zaskakujące, ale faktycznie firmy zareagowały na sytuację, która się po prostu zadziała. Zapytaliśmy również o zmianę dochodów, to o czym pan Piotr mówił, czy te 14% nam wychodzi, tak, w ostatnich 6 miesiącach. I niestety w większości firm te dochody spadły, bo aż 66, wzrosły w 9 firmach, natomiast 15 pozostały na takim samym poziomie. Jeśli zacznijmy od tych, u których wzrosły, od tych 9 firm, to tak naprawdę w dwóch z nich wzrosły praktycznie prawie drugie tyle, tak? Czyli poszybowały w górę. Natomiast w trzech wzrosły od 21 do 40% i w czterech nieznacznie. Jeśli chodzi o spadek przychodów, to odnotowujemy w 11 firmach niewielki, w 17 również mały, natomiast duży spadek przychodów, albo praktycznie o 100% w trzech firmach.
Zapytaliśmy również te 90 firm szkoleniowych o to, jaki udział w usługach miały usługi z dofinansowaniem z Unii Europejskiej w ostatnich 6 miesiącach. I okazało się, że w znacznej części tych firm po prostu udział tych dochodów był minimalny. 22 na poziomie 0, 28 firm na poziomie minimalnym. Usługi prowadzone zdalnie w czasie pandemii to głównie w 43 firmach to były usługi tylko szkoleniowe. 31 z tych firm prowadziło zarówno szkolenia, jak i doradztwo w formie zdalnej. Także szkolenia wiodą prym. Zapytaliśmy firmy o jakie podjęły działania adaptacyjne w związku z pandemią i najwięcej z tych firm po prostu rozpoczęło lub zwiększyło ilość usług zdalnych lub rozpoczęło pracę z tymi usługami. 35 z nich po prostu zmieniło zakres świadczonych usług, 15 ograniczyło liczbę świadczonych usług, czyli zmniejszyło swoją działalność. Część nie podejmowała żadnych kroków, po prostu poszła z prądem, tak, można podsumować. Jedna z firm całkowicie zawiesiła, zamknęła działalność. 11 z firm podało inne działania, między innymi ubieganie się o otrzymanie pozwolenia na zdalne świadczenie usług, pewnie dotyczy to tych, które mają wymagania prawne w tym zakresie, stosowanie oprogramowania, rozszerzenie oferty o sprzedaż produktów, przeniesienie spotkań osobistych do strefy online, zastosowanie szczególnych środków ostrożności, oczywiście związanych z sytuacją epidemiologiczną, rozszerzenie działań marketingowych, no i część też niestety musiała zawiesić czy też zawieszać i na nowo wznawiać zaplanowane kursy zgodnie z wytycznymi czy też obowiązującymi przepisami. Firmy wskazywały na bariery w okresie pandemii. Największą barierą było to, co również pojawiło się u pana Piotra, nasi klienci po prostu mniej wydają na szkolenia. Oraz dotychczasowi klienci, których mieliśmy do tej pory, mniej chętnie szkolą czy też korzystają z usług doradczych. Zmniejszył się generalnie popyt na usługi danej firmy.
Również 53 firmy wskazały, że generalnie jest niski popyt na zdalną formę usług. 46 firm wskazało jako barierę brak środków finansowych na inwestycje. I 33 wskazało jako barierę również, rozumiem, dużą ilość pracy na dostosowanie usługi do świadczenia jej w formie zdalnej. Jak oceniają firmy przyszłość? Jakie trudności się spodziewają? No przede wszystkim martwią się o brak klientów, o kolejne ograniczenia związane z lockdownem, też o zasoby finansowe. Jakie wsparcie jest oczekiwane przez firmy szkoleniowe? Czego potrzebują, żeby iść do przodu w obecnej sytuacji? No, większość wskazała oczywiście wsparcie finansowe dotyczące szkoleń zdalnych, sprzętu, czy też rozumiem, że kompetencji do ich prowadzenia. Firmy wskazywały również na to, że dobrze by było, żeby było więcej środków publicznych, więcej bonów. Wspominały również o ulgach podatkowych, czy też wsparciu marketingowym dotyczących rozpowszechniania dobrej informacji o firmach i o szkoleniach zdalnych generalnie. Zapytaliśmy również firmy, jakie dostrzegają szanse w pandemii. No 34, 1/3, ponad 1/3 powiedziała, że nie widzi żadnych szans. Natomiast duża część powiedziała, że dostrzega i widzi szansę w nowym kanale świadczenia usług, czyli w szkoleniach zdalnych. Najczęściej pojawiały się webinary. Również niektórzy postrzegają szansę w nowym zakresie świadczonych usług, na przykład sprzedaż internetowa, czyli dostrzegają te możliwości. Samorozwój pracowników, rozwój firm w ramach nowych technologii, w ramach poprawa wizerunku i zmiana systemu pracy, kontakt zdalny też jest postrzegana jako szansa. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.